Witam, witam. Dzisiaj odbiorę nagrody z Sanktuarium i zrobię alkaodłamki. Trochę mi się ich nazbierało, nie wiem, będzie chyba około 7 łączeń. O, dobra. Sanktuarium poszło mi w miarę dobrze. Właściwie się nie spinałem, bo myślałem, że w ogóle go nie zdążę zrobić. Byłem trochę zajęty w tym tygodniu. Rzadki zrobiłem pierwszego dnia chyba, wieczorem i całkiem nieźle siadło. Jak widać, jestem nadal w top 100, a tu się nie spodziewałem tego. Oczywiście gram na top 1000 ten rzadki. No i siadło dużo lepiej, niż bym potrzebował. Ale to fajnie, jestem w top 100. <clears throat> Kolejny polski akcencik. Epicki zrobiłem w sumie na koniec. I tutaj myślałem, że nie będę też robił top 500, ale byłem jakoś 520, jak przeszedłem, więc mówię, dobra, poprawię kilka map. Wbiłem chyba na 280 miejsce, ale jak widać sporo osób tu ciśnie. Tak czy inaczej jestem bezpieczny, więc już nie poprawiałem. Także te wyniki nie są jakieś rewelacyjne, te na rzadkim są całkiem spoko. No i jeśli chodzi o legendarny, tam przeszedłem i w momencie, kiedy przeszedłem, to było chyba w piątek, byłem w top 100, więc pomyślałem, dobra, może warto poprawić, żeby się zmieścić. Zużyłem kilka flaszek, nic mi nie podchodziło, żadne mapy, nic nie chciało wejść lepiej. Poprawiłem dosłownie z 4000. Spaliłem arty, spaliłem trochę flaszek i pomyślałem, dobra, nie tym razem. Awatar i tak mam, no tu byłby dodatkowo teleskop i pierścienie, ale uznałem, nie, tym razem nie dociskam. No i teraz jak patrzę, to chyba dobrze zrobiłem. 968 tysięcy na miejsce setne. W momencie, kiedy robiłem top 100, to miałem 970 tysięcy i byłem 51. Miejsce setne to było 959 tysięcy. Więc tym razem trzeba 10 tysięcy więcej na to top 100. Brawo Redeem z szeptu. Ten standardowo jest w topce. Ale mamy tu też akcencik od nas. Brawo Wąs, udało się. Mówiłem, że z tym wynikiem jesteś bezpieczny, ale myślałem, że będziesz trochę wyżej. Po prostu jest wyższy poziom tym razem. I nie wiem, czy tu ktoś jeszcze jest. O, Ponury Korsarz, też fajnie. I czy ktoś jeszcze z Polaków? A, nie. Dobra, na rzadkim może zdążę przejrzeć. Sebibim z Legacy. O, ładnie, trzecie miejsce, czyli pierścionki i księga taktyki. No niestety tu za trzecie nie ma awatara. Punktacja. Predator. A to nie nasz Predator, to nie chwalę. Tu widziałem sporo osób z Polski.
Mr. Q z Szeptu, Rafalski, Black Devils, No Mercy chyba nie. Pyzon, dobra robota. Bastard, Mati. Okej, drużyny podobne wszyscy używają. No ja trochę inną drużyną grałem. Jest Kuba, zaraz jeszcze jak zdążę, to pokażę Wam drużyny. To już nie będę top 100 epickiego przeglądał. Frost, super. Oczywiście tu, no i ja jestem. I o, Maro Maro z Rycerzy Ciemności, także rycerze potrafią grać te eventy. Super. Dobra, oczywiście można sobie w składy zajrzeć. Jeśli chodzi o moje, to tym grałem rzadki. Więc trzy kolory, dziwny skład. Tu Ulmer jest mi zupełnie niepotrzebny, bo on bije na końcu, ale wziąłem go z tego względu, że ma 728 ataku. Ja nie mam tych postaci na drugim limicie, no tu oczywiście lepiej by było użyć innej postaci. Ale jak widzicie, takim składem też można spokojnie top 100 w rzadkim sobie wykręcić. Na epickim nie mam przełamań podwójnych, nie mam nawet na trzech postaciach pierwszego przełamania. Oddziały mam też badziewne i takim składem spokojnie można było zrobić top 500. I jeśli chodzi o legendarny, to testowałem sobie Hammerklanga. Grałem w taki sposób. Jak zaczynałem, to ten Hammer był dopiero na 4.1 czy 4.10, jakoś tak. Na początku czwartej belki. No nie wiem, czy to jest skład, którym będę grał wydarzenia. Oczywiście na standardowych wydarzeniach, no to Gazela wypadnie, tutaj jest potrzebna jakieś leczenie, a Gazela ma też tą redukcję obrażeń, więc oni dużo mniej obrywają, więc to działa całkiem nieźle. Na zwykłych wydarzeniach mógłbym użyć tu jeszcze Gestalta i oczywiście obniżenia pod kolor. I wtedy myślę, że każda fala bossa by padała i mógłbym grać sobie mono. Także zobaczymy. To tutaj testuję sobie ten skład. Możecie oczywiście wpisać w komentarzach, jakimi składami wygracie poszczególne etapy i jak Wam poszło. Czekamy na nagrody. Wydarzenie kończy się za 40 sekund, ale te nagrody będą oczywiście za jakieś 15 minut. Dobra, mamy nagrody. Jakoś weszły szybciej niż się spodziewałem. Chyba 5 minut minęło i nie byłem przygotowany. Na szczęście w porę kliknąłem nagrywaj. Okej, tu nie ma zaskoczenia, jakby wiemy, jakie to będą nagrody. Cieszą te pierścienie, to są czwarte. Parę monet wpadło. Będą kolejne oczywiście tokeny, no i flaszki. Flaszki są potrzebne. Tych mam sporo, tych w ogóle mam wpytę. Nigdy nie wychodziłem na tytki, może warto wyjść i zebrać miliard żarcia i żelaza. Dobra, więc mamy pierścienie z rzadkiego. Jeśli chodzi o epicki, <clears throat> tutaj jest tabard.
Generalnie ten rzadki poszedł mi bardzo dobrze z tego względu, że właściwie na tym pierwszym przelocie prawie na każdej mapie miałem skrzynki, więc nie musiałem się jakoś strasznie spinać i tych monet bardzo dużo trafiłem na tym wydarzeniu, przez co mogłem dzięki temu trochę poszaleć z przyzwaniami. Oczywiście Mena byłaby idealna, z drugiego popita bym się cieszył, cieszyłbym się z Uwe, cieszyłbym się nawet z tej żółtej, może bym ją zrobił z Hildę przed Gwyn, ale dostałem Gufę. No i Gufa, spoko, niby prowokacja, ale to nie jest prowokacja startowa i to jest problem. Gdybym miał prowokację startową, to bym go zrobił od razu, bo w czerwonym kolorze nie mam, a to by się przydało. Ma naprawdę bardzo fajnego skilla, ale no mam w kolejce takie postacie jak Eron, Skoria, Ash i jeszcze jakieś tam czerwone czekają, więc no on nie będzie pierwszy, niestety. No ale oczywiście cieszy nowa postać. Nie będę narzekał. Z tokenów trafiłem ostatnio, wczoraj spaliłem w sumie, trafiłem Wajnemoinena. Oczywiście tutaj też Wajnemoinena raczej nie planuję robić, no on nie wyprzedzi w kolejce Starlasa, więc trudno. Ale coś tam powpadało. Dobra, i zobaczmy alka odłamki. Ok, czyli tu mamy materiały na małą manę, tu mamy plecaki. Chyba potrzebuję opracować coś innego. Rzadki materiał. O, do budowy. I tu przerabiać sobie korzenie nocy. Tylko opracowanie jest dosyć kosztowne, ale chyba będę musiał to zrobić. No dobra. Szybko dajcie łapkę w górę i suba, no to może dostanę pierwszy raz w tym roku czterogwiazdkowy materiał z tworzenia rzadkich materiałów. No, macie jeszcze 2 sekundy. Ok, sprawdzamy, czy dobrze daliście łapę. Nie. Poprawcie się, dajcie jeszcze raz. Dobra. I mamy 6 łączeń. Wojownik, łotrzyk, tego i tego mam dużo, a huraganów mam mało. I nie mam czym produkować. To jest problem. Kleryk, barbarzyńca. No to kleryk. Tu chyba druida potrzebuję, no zdecydowanie. Bardziej niż huraganów. A kogo mam do robienia? Łotrzyka na pewno jednego. Do kleryków zawsze mi brakowało. Dobra, kleryka. I jeszcze dwa. Okej, napój biorę w ciemno. Chociaż to będzie 11. Dużo, ale okej, przyda się.
Starlasa potencjalnie chciałbym na drugą belkę przełamać. No i tu chyba muszę druida. O, mnich też ma mało. Czekajcie, mnicha chyba. Bo tu Forces dostanie talenty. Dobra, wezmę mnicha. Okej, tyle jeśli chodzi o ten odcinek. Kiedyś pytałem, czy chcecie taki poradnik, jak przejść tych gargulców, więc dajcie znać w komentarzach. To następnym razem, jak będą, to mogę nagrać, jak przechodzę. Oczywiście potrzebuję do tego trochę więcej czasu, ale to już wtedy się przygotuję, tak sobie zaplanuję czas i granie, żeby faktycznie nagrać jakiś taki szybki poradnik, a później pokazać Wam na przykład przejście całego rzadkiego, może nawet przejście całego epickiego i legendarnego. Także dajcie znać w komentarzach, jak będzie duże zainteresowanie, to taki materiał dla Was przygotuję. Trzymajcie się. Do zobaczenia.